Nie byłem zdziwiony, ale wiedziałem już, że Bóg, któremu uwierzyłem, jest specjalistą od rzeczy niemożliwych. Modliłem się ja, modliła się Ewa. Mniej więcej po miesiącu ojciec Ewy po prostu spytał, ile potrzebujemy pieniędzy na ślub. Nie miałem niczego, począwszy od skarpetek na garniturze skończywszy. Wszystko kupił mój teść. Na ślub dostałem od naczelnika cztery dni przepustki. Wreszcie nadeszła sobota. Najpierw ślub cywilny, potem błogosławieństwo w zborze i skromne przyjęcie w jednym z żorskich lokali. Oprócz teścia była tylko moja nowa, Boża rodzina. Tak zostałem mężem i nie byłem już sam. Teraz dostawałem jeszcze dwudziestoczterogodzinne przepustki, a od teścia dostałem rower, abym mógł uniezależnić się od komunikacji miejskiej. Od teraz kilka razy w tygodniu przemierzałem odległość z zakładu w Jastrzębiu do Żor. Jeżdżąc tak często myślałem, jakie wielkie zmiany zaszły w moim życiu. Co jeszcze lepszego może mnie spotkać? Zaznałem już tyle radości. Kiedy tak rozmyślałem, znowu ta informacja, która nagle pojawiała się w moich myślach. Będziesz tędy jeździł własnym samochodem odwiedzać skazanych. Nie lekceważyłem już tego głosu. Chowałem informację jakby na półkę i czekałem, aż się wypełni. Gdyby patrzeć po ludzku, było to niemożliwe. Nie miałem nawet roweru. Ten, na którym jechałem, nie był mój. Skąd więc miałbym mieć samochód? A poza tym ciągle nie miałem prawa jazdy i wciąż siedziałem. Czas mijał, do drugiej klasy zdałem bez problemu. Zostałem nawet wybrany przewodniczącym samorządu szkolnego. Zbór zaproponował mi objęcie służby głoszenia i stałej opieki nad grupą w zakładzie poprawczym w Pszczynie. Zgodziłem się chętnie, ponieważ siedzący tam młodzi ludzie, wiedząc, że jestem przepustkowiczem i człowiekiem z bogatą przeszłością kryminalną, chętnie słuchali Ewangelii. Oczywiście nie wszyscy. Niektórzy z nich nie doświadczyli jeszcze poczucia własnej bezsilności i rozmowy były czasem trudne. Jednak jeździliśmy tam regularnie i znajdowałem w tym wielką radość. W końcu nadszedł czas, w którym jako recydywa wielokrotna artykuł sześćdziesiąt paragraf dwa mogłem ubiegać się o przedterminowe, warunkowe zwolnienie. Napisałem prośbę do sądu i czekałem.
Wierzyłem głęboko, że niedługo odzyskam wolność. Modliłem się gorąco, modliła się też moja żona. Wreszcie przyszedł dzień, w którym miałem stanąć przed sądem penitencjarnym. Kilkunastu ludzi czekało od rana. Posiedzenia sądu penitencjarnego odbywały się w pawilonie ósmym. Większość więziennym zwyczajem chodziła tam i z powrotem. Mnie również udzieliła się nerwowa atmosfera. Czekaliśmy. W końcu przyszedł cały skład sędziowski, sędzia, prokurator i protokolantka. Weszli też przedstawiciele administracji, kierownik penitencjarny, naczelnik i wychowawca. Nie byłem zachwycony. Przyjechał sędzia, który był znany z niechętnego wypuszczania na wolność. Po dłuższej chwili zaczęli nas wzywać. Kiedy pierwszy wezwany wychodził, uśmiech na jego twarzy powiedział nam wszystko. Dostał zgodę. Zgodę też dostał drugi i trzeci, również czwarty. Ja wchodziłem jako piąty. Czyżbym miał być pierwszym odrzuconym? Nie zdziwiłbym się. Bardzo niewielu recydywistów wielokrotnych dostawało warunkowe, tylko w szczególnych przypadkach. Stanąłem przed sądem. W ręku miałem jeszcze opinię ze zboru napisaną przez pastora. Chciałem ją wręczyć sędziemu. Chciałbym dołączyć jeszcze taką opinię, zacząłem. Mnie nic już nie potrzeba, szorstko powiedział sędzia. Ja mam tutaj wszystko, wskazał na leżące przed sobą akta. Stałem pokornie, tracąc powoli nadzieję. Po chwili sędzia popatrzył na mnie i powiedział: Panie Art, muszę przyznać, że w całej swojej praktyce nie spotkałem się z przypadkiem, aby w tak krótkim czasie opinia o skazanym tak radykalnie się zmieniła. Udzielam panu przedterminowego, warunkowego zwolnienia. Podziękowałem i wyszedłem, by podziękować temu, który ma w swoim ręku serca królów i władców, a także sędziów i wszystkich innych ludzi. Chwała Tobie, Jezu. Pozostało mi już tylko czekać na zwolnienie. Przeważnie wychodziło się po tygodniu od otrzymanego warunkowego zwolnienia, jednak istniała możliwość wyjścia wcześniej, pod warunkiem, że ktoś pojechał do katowickiego sądu i przywiózł zwolnienie. Prezes sądu niechętnie je dawał, o czym nie wiedziałem. Wspomniałem żonie o takiej możliwości. Ewa udała się do Katowic, przywiozła potrzebne dokumenty i mogłem wyjść dwa dni po posiedzeniu sądu. Jej wyjazd jest dla mnie również świadectwem mocy Boga, gdyż jest raczej nieśmiała.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.